Siema! Ja nazywam się Sławek i witam Was na kanale Crypto Headlines, na którym przedstawiam ważne i mniej ważne info ze świata krypto. Kiedy w 2017 roku zaczynałem swoją przygodę z krypto, oglądałem na bieżąco przeróżnych youtuberów przedstawiających swoje porady inwestycyjne. I zdecydowana większość tych informacji wyglądała jak informacje o pogodzie w telewizji. Możliwe, że będzie padać, ale niekoniecznie, ponieważ jest szansa na słońce i tak dalej. I przyznaję, że w tamtym czasie była to dla mnie jakaś totalna abstrakcja. No bo jak niby miała mi pomóc informacja od jakiegoś gostka, że Bitcoin pójdzie w dół albo może pójdzie do góry? No to moment, myślałem sobie, będzie spadać czy będzie rosnąć? Weź się jeden z drugim zdecyduj. I teraz po 8 latach widzę, jak bardzo wtedy się myliłem i jak szczątkową wiedzą wtedy dysponowałem. Dzisiaj wiem, że nie ma w tej branży jakiejś pewności czy jakiegoś solid plan. Wszystko polega na prawdopodobieństwie i dostosowania się do istniejących warunków na rynku. Rynek krypto to nie jest małżeństwo. Tu nie obiecujesz wierności i tego całego, że cię nie opuszcza do śmierci. To jest dokładnie opposite tego, co się dzieje. Twoje plany i tezy muszą się zmieniać dynamicznie w zależności od tego, co robi rynek. Nie możesz wiązać się uczuciowo z obraną wcześniej taktyką, ale na bieżąco ją kształtować tak, jak wymaga tego aktualna sytuacja. Jeżeli pokochasz jakiś projekt i będziesz kupował jego coiny tylko dlatego, że w niego wierzysz, to bardzo często okaże się to nieodwzajemnioną miłością. W krypto musisz być zimnym draniem, podchodzić do rynku z chłodnym wyrafinowaniem, zero uczuć, zero przywiązania i zero wiary, bo to nie jest Biblia. Jeżeli nie pozbędziesz się emocji, to prawdopodobnie przepierdolisz większość swoich inwestycji. I dlaczego o tym mówię akurat dzisiaj? Ano dlatego, że obserwując rynek przez kilka ostatnich dni jestem zmuszony do stuningowania swojego planu, a nawet wzięcia pod uwagę opcji, której wcześniej w ogóle nie brałem pod uwagę. Od pierwszego filmu na moim kanale powołuję się na tezę, że inflacja nie jest sticky oraz że nie jest kopią wydarzeń z 1970 roku, kiedy po pierwszym pierwotnym spadku powróciła ona z podwójnymi wzrostami. Twierdziłem, że raczej czeka nas chwilowe zatrzymanie, po którym nastąpi dalszy jej spadek prowadzący w końcu do deflacji. Biorąc pod uwagę ostatni PPI i CPI, gdzie wyniki okazały się a bit colder than expected, skłaniam się nadal w stronę tezy, że czeka nas w niedalekiej przyszłości dalszy spadek inflacji i deflacja. Jednak biorę od dzisiaj pod uwagę również drugą opcję, że inflacja będzie sticky, tak jak większość uważa, i będziemy jednak świadkami sytuacji, jaka miała miejsce 50 lat temu, czyli powrót inflacji z wielkim hukiem. Jeżeli następne dwa, maksimum trzy printings okażą się wyższe niż expected, to z całą pokorą będę zmuszony stwierdzić, że się myliłem, że deflacja nie jest już jedynym z możliwych scenariuszy i czekają nas niestety, ale wydarzenia z lat 70.
Jeżeli jednak jeden, maksimum dwa printings będą porównywalne i zatrzymamy się lub gorzej, wyniki okażą się niższe i zaczniemy ostro spadać w dół, wtedy popierana przeze mnie projekcja o nadciągającej deflacji będzie jak najbardziej aktualna. Na dzień dzisiejszy wyniki PPI and CPI są delikatnie niższe od prognozowanych. Więc już widać, że inflacja nie jest sticky, jak większość Wall Street uważa, i związana z tymi danymi prawdopodobna obniżka stóp procentowych przez Fed jeszcze w styczniu staje się całkiem możliwa. A potwierdzenie tej tezy zobaczymy już wkrótce, gdy te słupki przedstawiające procentowe przekonanie Wall Street o prawdopodobieństwo obniżania stóp procentowych przez Fed zaczną się powoli wyrównywać. Dla przypomnienia powiem, że inflacja w tym momencie jest na poziomie 2,9 punktu procentowego. I teraz pytanie, które każdy teraz pewnie zadaje sobie, słuchając tych moich wywodów. Okej, ale co z BTC? Jaki to ma związek z Bitcoinem? Ano taki, że po pierwsze, obniżenia stóp procentowych to bardzo pozytywny sygnał dla risk assets, a to jest bazą do tak bardzo oczekiwanych przez nas wzrostów na Bitcoin i altcoinach. A żeby tego było mało, to posłużę się tutaj wykresem, który znalazłem ostatnio na necie, a który elegancko wpisuje się w tę narrację. Ponieważ na dzień dzisiejszy Left Translated Cycle
Left Translated Cycle występuje wtedy, gdy szczyt bitcoina następuje w pierwszej połowie jego cyklu. I analogicznie, jeżeli all-time high bitcoina ma miejsce w drugiej połowie cyklu, to mamy do czynienia z right translated cycle.
prawdopodobnie jest już nieaktualny, to zostaje nam standardowy Right Translated Cycle. Pytanie nasuwa się jednak tylko jedno. Jak bardzo Right Translated Cycle it will be? Ponieważ nikt z nas tak naprawdę nie wie, czy 108 tysięcy dolarów za bitcoina to było jego top, czy jednak przyjdzie w połowie roku, a może końcem roku. Who the fuck knows, right? Dlatego jeżeli weźmiemy pod uwagę, że nic się nie zmieni i Bitcoin will do the Bitcoin thing, jak robił to przez trzy ostatnie cykle, wtedy 300 tysięcy za Bitcoina jest jak najbardziej możliwe. Jest to nawet dla mnie potężna kwota, ale jak ten wykres udowadnia, biorąc pod uwagę powyższe, jest całkiem możliwa. To jest okresowy wykres opisujący cenę BTC w funkcji czasu i przedstawia standardowy Bitcoin Right Translated Cycle, którego byliśmy świadkami w poprzednich okresach. Niebieskie strzałki opisują cycle low Bitcoina. Czerwone prostokąty przedstawiają podwójny wzrost ceny BTC po osiągnięciu jego tygodniowego cycle low. Jak widać tutaj, powiększę to może troszeczkę, żeby było tutaj dokładnie widać. Pokrywa się on dość dokładnie z miejscem styku tych dwóch półkul, których pozycja jest niezmienna. Nie możemy sobie przestawiać ich w lewo czy w prawo i próbować dostosować pozycję do tego, co nam wychodzi z wykresu, ponieważ przedstawiają one według naszej teorii cykliczność, która jest niestety, ale niezmienna. Ok, wracając. Cena BTC osiąga swoje weekly cycle low mniej więcej w tym punkcie. Po czym następuje prawie podwójny wzrost cenowy z poziomu gdzieś około 15 tysięcy do prawie 30 tysięcy. Jak widać to tutaj na tym czerwonym prostokącie.
Po czym wchodzimy w okres korekty i znów ten niebieski prostokąt, po którym dochodzimy do weekly cycle low, który wpisuje się prawie idealnie w miejsce styku tutaj tych półkul, który pokazuje następna niebieska strzałka, ta tutaj. Po tym następuje kolejny uptrend, gdzie cena wzrasta prawie podwójnie do około 47 tysięcy. I znowu korekta, weekly cycle low, red square, gdzie cena wzrasta o kolejne dwa razy. I ponownie książkowo. Akumulacja z kończącą ją korektą dokładnie w miejscu oznaczonym przez cykliczność jako weekly cycle low. Cena się podwaja i jesteśmy w punkcie, w którym znajduje się Bitcoin teraz. I teraz jesteśmy w połowie okresu akumulacji i korekty i jeżeli wierzyć historii, to na przełomie lutego i marca powinniśmy spodziewać się kolejnego weekly cycle low i następującym po nim podwójnym wzroście, który powinien, jeżeli wierzyć temu, co pokazuje wykres, dobić do około 180 tysięcy dolarów. Osiągniemy ten wynik mniej więcej na przełomie trzeciego i czwartego kwartału 2025 roku, po czym ostatnia już korekta do osiągnięcia weekly cycle low, o tutaj, i kolejny podwójny wzrost, teraz już do 350 tysięcy dolarów. Jeżeli tak się stanie, to będzie standardowy czteroletni cykl Bitcoina, o którym większość mówi, że jest niezmienny. Po nim nastąpi długi, bo aż 12-miesięczny, znowu standardowy bear market. I tyle na dzisiaj. Nara, cześć.